Po wielu, wielu latach funkcjonowania naszego skateparku czas na remont nieuchronnie się zbliżał. Udało nam się pozyskać ze Sportowej Polski fundusze na remont naszego skateparku. Ta kwota, którą pozyskaliśmy, to 324 tysiące złotych. Cała inwestycja polegała na wymienieniu podbudowy, wymianie nawierzchni, która była już spękana. My ją co roku próbowaliśmy odnawiać, ale niestety to nie było zrobione na trwałe. Co roku te spękania się odnawiały. Teraz mamy zastosowany beton B35, który na pewno na trwałe pozwoli nam użytkować ten skatepark. Zostały odnowione wszystkie urządzenia, które do tej pory funkcjonowało. Część zostało całkowicie wymienionych, część zostały wyremontowane. Myślę, że teraz wszyscy, szczególnie młodzi uczestnicy i dzieci, będą mogły bezpiecznie korzystać z tego skateparku. Zapraszam wszystkich do czynnego i aktywnego użytkowania naszego skateparku, bo to zawsze wpływa na zdrowie, na kondycję fizyczną, a zależy nam, żeby ten skatepark znowu tętnił życiem i był jak najczęściej użytkowany przez młodzież, dzieci i dorosłych. Jeśli chodzi o tereny rekreacyjne, to już niedługo oddamy całkowicie teren Parku Jordanowskiego przy ulicy Szeluty. Już w tej chwili zostały tam do zamontowania tylko kamery i tyrolka, która będzie także służyć szczególnie tym najmłodszym i nie tylko dzieciom. Myślę, że cała ta infrastruktura sportowa i skatepark, i Park Jordanowski będą się fajnie uzupełniać, oby nam dopisała teraz pogoda i byśmy mogli jak najczęściej korzystać z ruchu na świeżym powietrzu.